Czy jesteś gotowy odkryć sekret prawdziwej satysfakcji? Dzięki temu krokowi wejdziesz głębiej w swoje doświadczenia seksualne i osiągniesz przyjemność, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Te sekrety, o których nikt nie wie, otworzą przed tobą drzwi do zupełnie nowego świata. Teraz wszystko zaczyna się zmieniać, musisz po prostu zrobić ten krok. Witaj, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nie możesz cieszyć się seksem? Może to być coś, czego od czasu do czasu doświadcza wiele osób. Ale nie martw się, w tym filmie szczegółowo omówimy wszystkie problemy związane z niezadowoleniem seksualnym. Kierując się stoicyzmem, pokażemy Ci, jak możesz mieć bardziej satysfakcjonujące doświadczenia seksualne. Pierwsze, jakie jest głębokie znaczenie seksu? Seks może być postrzegany jedynie jako akt fizyczny w życiu człowieka, jednak w rzeczywistości ma on znacznie głębsze znaczenie. Działanie to wykracza poza fizyczną bliskość dwojga ludzi i pośredniczy w tworzeniu więzi duchowej i emocjonalnej. Zrozumienie tych wymiarów seksu może pomóc nam odkryć, dlaczego satysfakcja seksualna może czasami stać się wyzwaniem. Wiele osób traci możliwość czerpania pełnej przyjemności z tego doświadczenia, myśląc, że seks jest jedynie potrzebą fizyczną. Jednakże u podstaw seksu leżą warstwy emocjonalne, mentalne, a nawet duchowe. Odkrywanie tych warstw może sprawić, że twoje doświadczenia seksualne będą bardziej znaczące i satysfakcjonujące. Przede wszystkim seks jest formą głębokiej komunikacji ze sobą i z partnerem. Ta komunikacja tworzy więzi emocjonalne zbyt silne, aby można je było wyrazić słowami, a więzi te są kamieniem węgielnym satysfakcji seksualnej. Wiele osób ignoruje te aspekty seksu i dąży wyłącznie do przyjemności fizycznej. Jednak takie podejście może zamknąć drzwi do głębokiej satysfakcji i stworzyć poczucie niekompletności w związkach. W tym odcinku zbadamy głębsze znaczenie seksu i jego znaczenie dla ciebie. W tym procesie wspólnie zastanowimy się, jak uczynić twoje doświadczenia seksualne głębszymi i bardziej satysfakcjonującymi. Jeśli jesteś gotowy, wybierzmy się w tę głęboką podróż, aby zrozumieć, że seks to znacznie więcej niż akt fizyczny. Ta podróż pomoże Ci lepiej poznać siebie i swojego partnera, zbudować silniejsze więzi i ostatecznie odkryć prawdziwe znaczenie seksu. Drugie podstawowe przyczyny problemów z przyjemnością. Chociaż uważa się, że seks powinien być przyjemny, wiele osób uważa, że nie mogą w pełni cieszyć się tym doświadczeniem. Jakie są zatem przyczyny tej sytuacji? Zrozumienie przyczyn niezadowolenia seksualnego jest pierwszym krokiem w kierunku rozwiązania tego problemu. Problemy z przyjemnością często wynikają z połączenia czynników fizycznych i psychologicznych, a dokładna identyfikacja tych czynników ma kluczowe znaczenie dla wyeliminowania uczucia niezadowolenia. Jeśli chcesz wieść bardziej świadome i satysfakcjonujące życie pod przewodnictwem stoickiej filozofii, koniecznie przeczytaj artykuł „Pozytywne myślenie. Moc, wybór zmienia Twoje życie” na naszym portalu. Dzięki temu artykułowi odkryjesz siłę pozytywnego myślenia i dowiesz się, jak radykalnie zmienić swoje życie. Sprawdź już teraz i zrób pierwszy krok w kierunku zmian.
Przyczyny fizyczne mogą obejmować brak równowagi hormonalnej, zmęczenie, problemy zdrowotne lub złe nawyki seksualne. Jednak jedną z najczęstszych przyczyn niezadowolenia seksualnego są bariery psychiczne. Czynniki psychologiczne, takie jak stres, niepokój i brak pewności siebie, należą do czynników uniemożliwiających przyjemność seksualną, co powoduje, że daną osoba nie jest w stanie w pełni poświęcić się doświadczeniu seksualnemu. Takie przeszkody mogą z czasem poważnie zmniejszyć satysfakcję z życia seksualnego. Kolejnym ważnym czynnikiem jest brak komunikacji. Kiedy między partnerami nie ma jasnej komunikacji na temat oczekiwań i pragnień seksualnych, nieporozumienia i niezadowolenie stają się nieuniknione. Dlatego nawiązanie zdrowej komunikacji między partnerami odgrywa główną rolę w czynieniu życia seksualnego bardziej satysfakcjonującym. W związkach, w których komunikacja jest silna, problemy seksualne można łatwiej rozwiązać, a proces przyjemności może stać się bardziej znaczący. Trzecie sposoby pokonywania przeszkód psychicznych. Jednym z czynników, który najbardziej wpływa na proces przyjemności, są przeszkody mentalne. Te przeszkody mogą zaciemnić twoje życie seksualne, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Twoje myśli, przekonania i stan emocjonalny należą do czynników, które bezpośrednio wpływają na satysfakcję z twoich doświadczeń seksualnych. Dlatego pokonanie tych przeszkód sprawi, że poczujesz się lepiej i dodasz nowy wymiar swojemu życiu seksualnemu. Niepełnosprawność umysłowa często wynika z negatywnych doświadczeń z przeszłości, presji społecznych lub osobistych niepokojów. Czynniki te mogą mieć miejsce w twojej podświadomości i tłumić twoje pragnienia seksualne. Na przykład brak pewności siebie, negatywne myśli na temat obrazu własnego ciała lub lęk przed wydajnością mogą uniemożliwić ci osiągnięcie pełnego komfortu podczas stosunku płciowego. Pierwszym krokiem do pokonania takich przeszkód jest rozpoznanie i zakwestionowanie tych myśli i przekonań. Techniki takie jak medytacja, ćwiczenia uważności i współczucie mogą być skutecznymi narzędziami w pokonywaniu blokad mentalnych. Bycie bardziej życzliwym i wyrozumiałym wobec siebie może pomóc w przełamaniu barier mentalnych. Dodatkowo, otwarta rozmowa ze swoim partnerem i dzielenie się swoimi uczuciami może zapewnić wsparcie w tym procesie. Relacja zbudowana na zaufaniu i zrozumieniu ułatwia pokonywanie przeszkód mentalnych. Pokonanie przeszkód psychicznych nie tylko zwiększa satysfakcję seksualną, ale także sprawia, że czujesz się swobodniej i szczęśliwiej w innych obszarach życia. Kiedy poświęcisz się tej podróży, zauważysz, jak bariery mentalne znikają i otwierają drzwi do głębszych doświadczeń seksualnych. Proces ten będzie miał pozytywny wpływ nie tylko na twoje życie seksualne, ale także na jego ogólną jakość. Czwarte techniki zwiększania świadomości ciała. Satysfakcja seksualna jest możliwa nie tylko poprzez pokonanie przeszkód psychicznych, ale także poprzez zwiększenie świadomości fizycznej.
Zrozumienie sygnałów wysyłanych przez organizm i dokładne ich odczytanie to ważny krok w kierunku wzbogacenia doświadczeń seksualnych. Świadomość ciała oznacza poznanie swojego ciała oraz zrozumienie jego wymagań i ograniczeń. Ta świadomość jest jednym z kluczy do osiągnięcia głębszej przyjemności i satysfakcji w życiu seksualnym. Pierwszym krokiem do zwiększenia świadomości ciała jest eksploracja własnego ciała i wzmocnienie relacji z nim. Podczas tego procesu ważne jest, aby się zrelaksować i słuchać sygnałów, jakie daje ci ciało. Regularne ćwiczenia relaksacyjne i oddechowe mogą wzmocnić połączenie z ciałem. Dodatkowo, skupienie uwagi całkowicie na ciele podczas aktywności seksualnej jeszcze bardziej pogłębi proces przyjemności. Ćwiczenia uważności skupiają się na różnych częściach ciała, co pozwala zrozumieć, jak te obszary się czują. Dzięki tym ćwiczeniom możesz odkryć, które dotknięcia sprawiają ci większą przyjemność, a które obszary są bardziej wrażliwe. Innym sposobem na zwiększenie świadomości fizycznej są regularne masaże. Masaż pozwala zrelaksować ciało i lepiej poznać doznania cielesne. To głębokie połączenie, które nawiążesz ze swoim ciałem podczas doświadczeń seksualnych, zwiększy twoją satysfakcję seksualną. Świadomość ciała wykracza poza samo czerpanie przyjemności z seksualności, sprawia, że to doświadczenie staje się bardziej znaczące i satysfakcjonujące. Dlatego znajomość swojego ciała i bycie z nim w harmonii to ważny element poprawiający jakość życia seksualnego. Kiedy skoncentrujesz się na odkrywaniu siebie i zwiększaniu w tym procesie swojej świadomości fizycznej, zobaczysz, jak głębokie i satysfakcjonujące staną się twoje doświadczenia seksualne. Piąte znaczenie głębokiej więzi z partnerem. Jednym z najważniejszych elementów satysfakcji seksualnej jest głęboka i znacząca więź, jaką nawiązujesz ze swoim partnerem. Seks przestaje być tylko aktem fizycznym i zamienia się w emocjonalną, mentalną formę komunikacji. Siła tej więzi bezpośrednio wpływa na jakość twoich doświadczeń seksualnych. Ta głęboka więź z partnerem nie tylko zapewnia natychmiastową satysfakcję, ale także sprawia, że wasz związek staje się solidniejszy i bardziej satysfakcjonujący. Nawiązanie głębokiej relacji najpierw następuje poprzez otwartą komunikację. Otwarte dzielenie się swoimi uczuciami, pragnieniami i oczekiwaniami z partnerem wzmacnia wzajemne zrozumienie i zaufanie. To środowisko zaufania stwarza poczucie komfortu i swobody w współżyciu seksualnym, co przyczynia się do wzrostu satysfakcji seksualnej. Brak komunikacji może być jedną z największych przyczyn niezadowolenia seksualnego. Dlatego komunikacja z partnerem i zrozumienie jego pragnień i potrzeb sprawi, że twoje życie seksualne będzie bardziej satysfakcjonujące.
Kolejnym ważnym elementem budowania głębokiej więzi jest empatia. Zrozumienie i poszanowanie emocjonalnych i fizycznych potrzeb partnera wzbogaca Twoje doświadczenia seksualne. Empatia pozwala zrozumieć perspektywę partnera i odkryć, jak możesz podejść do niego w lepszy sposób. Zwiększa to wzajemne zadowolenie i szczęście w życiu seksualnym. Osiągnięcie szczytu satysfakcji seksualnej zależy od siły tej głębokiej więzi, jaką nawiążesz ze swoim partnerem. Ta więź pozytywnie wpływa nie tylko na twoje życie seksualne, ale także na ogólny stan waszego związku. Ta silna więź z partnerem gwarantuje, że wasz związek będzie trwały i satysfakcjonujący na dłuższą metę. W tym czasie poświęcenie czasu sobie i swojemu związkowi na zbudowanie głębszej więzi z partnerem będzie miało ogromny wpływ na twoje życie seksualne i ogólne szczęście. Szóste. Osiąganie satysfakcji seksualnej dzięki stoickiemu podejściu. Radzenie sobie z niezadowoleniem seksualnym nie dotyczy tylko elementów fizycznych i emocjonalnych, ale także równowagi psychicznej i świadomości. W tym miejscu stoicyzm staje się potężnym narzędziem do osiągnięcia głębokiej satysfakcji w życiu seksualnym. Filozofia stoicka kładzie nacisk na wewnętrzny spokój i zrównoważony sposób myślenia. Może to być klucz do satysfakcji seksualnej, ponieważ prawdziwa przyjemność z seksualności jest ściśle związana z jasnością umysłu i równowagą emocjonalną. Podejście stoickie ma na celu zminimalizowanie wpływu warunków i wydarzeń zewnętrznych na ciebie. Dotyczy to również twoich doświadczeń seksualnych. Nauczenie się pozostawania obecnym i głębokiego odczuwania bieżącego doświadczenia zamiast wypełniania umysłu negatywnymi myślami i obawami może zwiększyć satysfakcję seksualną. Stoicy twierdzą, że równowaga emocjonalna jest źródłem wewnętrznym, niezależnym od czynników zewnętrznych. Oznacza to, że masz już w sobie siłę, aby poradzić sobie z trudnościami, jakie napotykasz w życiu seksualnym. Spokój i równowaga psychiczna zmniejszają także niepokój i oczekiwania w życiu seksualnym. Zamiast skupiać się na wynikach, życie chwilą i odczuwanie doświadczenia we wszystkich jego aspektach pogłębia satysfakcję seksualną. Podczas tego procesu utrzymywanie czystości umysłu i utrzymywanie równowagi emocjonalnej pod przewodnictwem stoicyzmu sprawi, że twoje relacje seksualne będą bardziej satysfakcjonujące. Filozofia stoicka może pomóc ci uzyskać spokojniejsze i bardziej znaczące doświadczenia seksualne, pomagając ci pozbyć się niepotrzebnych zmartwień i negatywnych myśli na temat seksualności. Podsumowując, podejście stoickie jest potężnym przewodnikiem w dążeniu do satysfakcji seksualnej. Filozofia ta wzmacnia równowagę psychiczną i emocjonalną, pozwalając znaleźć głęboki spokój i satysfakcję w doświadczeniach seksualnych. Przyjmując takie podejście, możesz uczynić swoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym i znaczącym.
Siódme, jakie nawyki zakłócają Twoją przyjemność? Niektóre nawyki, które nabywasz w życiu codziennym, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, mogą stworzyć poważne przeszkody w osiągnięciu satysfakcji seksualnej. Te nawyki mogą negatywnie wpływać na Twoje doświadczenia seksualne pod względem psychicznym, emocjonalnym i fizycznym. Rozpoznanie i pozbycie się tych nawyków, które utrudniają proces odczuwania przyjemności, może pomóc Ci ponownie odnaleźć równowagę i satysfakcję w życiu seksualnym. Na przykład nadmierny stres i zmęczenie to jedne z najczęstszych nawyków zmniejszających popęd seksualny. Intensywne tempo współczesnego życia może wyczerpać Twoje ciało i umysł, utrudniając Ci czerpanie przyjemności seksualnej. Dlatego oderwanie się od stresu i odpoczynku jest kluczowym krokiem dla osiągnięcia satysfakcji seksualnej. Ponownie, nieregularne nawyki związane ze snem mogą również negatywnie wpływać na poziom energii seksualnej. Zdrowy sen może zwiększyć Twoją sprawność seksualną i zdolność do odczuwania przyjemności. Ponadto uzależnienie od technologii i nawyk ciągłego przebywania przed ekranem mogą odłączyć Cię od doświadczeń seksualnych, zarówno psychicznie, jak i emocjonalnie. Ciągłe skupienie się na mediach społecznościowych i świecie cyfrowym może osłabić więź emocjonalną z partnerem i wywołać niezadowolenie z życia seksualnego. Ograniczanie czasu spędzanego z technologią i angażowanie się w częstszą komunikację twarzą w twarz może zmniejszyć te negatywne skutki. Duży wpływ na satysfakcję seksualną mają także nawyki żywieniowe. Niezdrowa żywność może negatywnie wpływać na zdrowie organizmu oraz zmniejszać popęd seksualny i wydajność. Zrównoważona, zdrowa dieta może poprawić Twoje życie seksualne, wspierając zarówno zdrowie fizyczne, jak i psychiczne. Rozpoznanie tych nawyków i ich zmiana jest ważną częścią zwiększania satysfakcji seksualnej. Kiedy zyskasz świadomą kontrolę nad swoimi nawykami, możesz osiągnąć więcej przyjemności i satysfakcji w swoim życiu seksualnym. Pozbycie się tych negatywnych nawyków, które utrudniają proces przyjemności, sprawi, że Twoje doświadczenia seksualne będą bardziej znaczące i satysfakcjonujące. W tym procesie możesz ożywić swoje życie seksualne, rozpoznając przeszkody na drodze do satysfakcji seksualnej i podejmując zdecydowane kroki w celu pokonania tych przeszkód. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że to, czym się tutaj podzieliliśmy, zainspirowało Cię do zwiększenia satysfakcji seksualnej i wniesienia więcej szczęścia do swojego życia. Pamiętaj, że seksualność to nie tylko akt fizyczny, to podróż duchowa, emocjonalna i mentalna. Poznanie siebie, nawiązanie głębokiej więzi z partnerem i utrzymanie równowagi psychicznej to bardzo ważne kroki w tym procesie. Moja rada jest taka, poświęć czas sobie i swojemu partnerowi i nie wahaj się otwarcie rozmawiać o tych kwestiach. Kontynuuj odkrywanie siebie i wykorzystywanie zdobytej wiedzy w praktyce, aby twoje życie seksualne było bardziej satysfakcjonujące. Bądź cierpliwy wobec siebie i ciesz się każdą chwilą tej podróży.